Dzień dobry, cześć i czołem, boom, headshot, Pumeksem. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku moich urojeń. Kochani, wracamy dzisiaj do ludologii. Chciałbym z Wami dzisiaj, powiedzmy, porozmawiać na taki bardzo bliski mi temat, jednocześnie, powiedzmy, sprzedając Wam kilka, myślę, interesujących terminów. Jak się doskonale orientujecie, jak już zdążyliście mnie poznać, gry fabularne w R P G, C R P G, hack and slash stoją bardzo wysoko, jeśli chodzi o moje gusta. Właśnie ten gatunek gier komputerowych cenię sobie najbardziej. Zawsze, powiedzmy, podobało mi się to, urządzało mnie, było dla mnie efektem priorytetowym, najbardziej atrakcyjnym właśnie motyw rozwoju postaci naszego protagonisty, bohatera, którym przychodzi nam sterować w grach komputerowych. Hmm, oczywiście na pewnym etapie mojej przygody z grami komputerowymi nagrody w formie zwykłej punktacji końcowej i zrozumiałej i oczywistej satysfakcji z tego wynikającej na w pewnym momencie przestały być dla mnie, powiedzmy, atrakcyjne. Dlatego zainteresowałem się grami R P G ze względu na możliwość szeroko rozumianego, rozbudowanego rozwoju właśnie naszej postaci. Nie będę dzisiaj starał się mówić właśnie o grach R P G fabularnych w sensu stricte. Bardziej chciałbym zwrócić uwagę na to, co się od, w sumie od dłuższego czasu dzieje z grami komputerowymi, na co uważam, że powinniśmy wszyscy zwrócić uwagę. To jest dobra rzecz, jak najbardziej. O co mi dokładnie chodzi, już tłumaczę. Chodzi mi o implementację, montowanie różnych właśnie elementów R P G w mechanizm, strukturę gier komputerowych nie będących z założenia grami fabularnymi. Czy rozumiem przez to oczywiście szeroko rozumiany i działający na wielu różnych płaszczyznach system rozwoju naszej postaci, bądź naszej broni, bądź naszego samochodu, bądź czegokolwiek innego, co powiedzmy może w trakcie rozrywki ulec ulepszeniu, zupgrade'owaniu, jeśli chodzi o potoczny termin. Wiadomo, w grach walczymy, prowadzimy dialogi, wykonujemy questy, czyli wiadomo, zadania główne, poboczne, sprzedajemy, handlujemy, negocjujemy, eksplorujemy, powiedzmy, cały świat, szkolimy się w różnych dziedzinach. Za wszystko jesteśmy raczeni właśnie tym takim soczystym, znamiennym fantastycznym expem, czyli punktami doświadczenia, których powiedzmy określona ilość, gdy ją zdobędziemy, umożliwia nam wejście na kolejny poziom danego elementu. Tak jak wcześniej wspomniałem, czy to jesteśmy my jako postać w grze, czy coś, czym ta postać operuje, czy w czymś, czy coś, w czym ta postać na przykład jeździ, czym się porusza. Wiadomo, zwiększamy statystyki, podnosimy atrybuty, ulepszamy cechy, wybieramy właśnie chociażby fantastyczne, nieśmiertelne perki, jeśli chodzi o serię Fallout, jeden z, powiedzmy, z takich najsympatyczniejszych, najsmaczniejszych mechanizmów, elementów, będących już dla mnie, powiedzmy, kwestią znamienną dla czegoś niesamowitego, jeśli chodzi właśnie o rozwój postaci. Zwróćmy uwagę na to, co powiedziałem wcześniej, czyli implementacja właśnie elementów R P G w gry nie będące z założenia R P G-ami. I to dotyczy absolutnie wszystkich gatunków gier, do których sobie za chwilę przejdziemy. Wiadomo, człowiek potrzebuje czegoś w trakcie zabawy, czegoś w trakcie rozgrywki, nie tylko wspomnianej nagrody w postaci wysokiego wyniku, jeśli chodzi o punktację na koniec gry, chodzi o coś, co by było w trakcie. Powiedzmy, chodzi o uczucie rozwoju postępu, o to, że nasza postać zaczyna w trakcie progresu, gdy sukcesywnie, powiedzmy, brnie przez ten świat przedstawiony, coś znaczyć, coś znaczyć w tym wirtualnym um, świecie. Um, Prosty przykład. Amazonka na przykład z Diablo dwa. Gramy, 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 nagle otrzymujemy poziom i strasznie się cieszymy, bo wiemy, że wcześniej sobie zaplanowaliśmy, iż zdobyty przez fakt awansu punkt przeznaczymy sobie na przykład na rozszczepiony strzał albo wybuchowy strzał. Perk człowiek czynu, Action Boy z Fallouta. Niby pierdółka, drobnostka, cieszy jak cholera, bo wiemy, że powiedzmy ten dodatkowy punkt ruchu w trakcie właśnie walki turowej, powiedzmy, pozwoli nam niejednokrotnie przechylić szalę zwycięstwa na naszą stronę. To są, tak jak mówię, pierdołki, ale elementy, na które zwrócili uwagę twórcy gier, którzy na, na przykład nie zawsze zajmowali się grami R P G. Weźmy sobie kilka, powiedzmy, przykładów, powiedzmy, z różnych parafii. Takie gry jak Borderlands, ostatnie części Call of Duty, bądź generalnie sieciowe strzelanki, BioShock, Tom Clancy's Rainbow Six Vegas jeden dwa, Puzzle Quest, czy jakakolwiek inna strategia, czy ścigałka. Czym byłyby te gry, gdyby w, nie miały tych elementów? Dalej byłyby to dalej byłyby strategiami, grami wyścigowymi, grami logicznymi, strzelankami czy grami przygodowymi. Ok, jeśli elementów nie ma, w porządku, ale jeśli są, to jest tylko yy, fajnie, tylko sympatycznie, tylko może być właśnie w tej kwestii gorzej, chociaż zdarzają się też mankamenty, pewne kroki w tył. Jak doskonale się orientujemy i wspomnimy, przytoczymy tutaj przykład Mass Effecta części drugiej, dwójeczki, to wiemy, że jeśli chodzi o te elementy R P G, to tutaj był krok do tyłu. Uległy one pewnej kastracji, kastracji, minimalizacji, co niekoniecznie ucieszyło hardkorowych graczy w przypadku, gdzie casualowi, casualowi gracze nie odczuli specjalnej różnicy, nawet lepiej. Ja niestety jestem z tych starych wiarusów, retro-ortodoksów, którzy powiedzmy, których nie straszy wygląd masy tabelek, wskaźników, wykresów, statystyk, czy generalnie liczb, którą to nazywa magią liczb i statystyk. Daje to grze po prostu drugie życie, to jest raz. Dwa, przyczynia się do e, zwiększenia prawdopodobieństwa, że do danej gry wrócimy, chociażby przez sam fakt chęci zagrania tym razem inną postacią, wyborem innych umiejętności, poprowadzenia ścieżki troszeczkę inaczej, bądź zdecydowania się na inne ulepszenia naszego auta, broni, bądź głównego bohatera, który zarządza armią, przykłady chociażby cała seria Total War. Widocznie twórcy zwrócili uwagę, że nie dosyć, że jest to element uatrakcyjniający, dający wiele satysfakcji, wpływający na pewną żywotność gry, jak i przez tak zwany element replayability, czyli przez to, że gra ym, mobilizuje, intryguje, by przejść się ponownie, ale y, y, inaczej. Postać, broń, wojska, krainę czy samochód coraz częściej w mniejszym lub y, większym stopniu ulepsz-, ulepszać jesteśmy absolutnie wszyscy. Plus jeden do siły! Rozumiecie, o co mi chodzi? Nie ma nic przyjemniejszego, wiadomo, od ym, tego, gdy gramy, gramy, gramy i nagle widzimy charakterystyczny ym, element wizualny informujący nas, iż nasza sterowana postać nagle zyska kolejny poziom, coś się ulepszyło, jakieś konkretne do rozdysponowania punkty zostały nam dane, by ulepszyć właśnie ją, jej broń, bądź czymś, czym dysponuje, bądź czymś, czym rządzi, zarządza. Coś fantastycznego. Czasem wiadomo, grindujemy beznamiętnie, a czasem <laughs> namiętnie. Ja jestem za tą namiętnością, bo czuły ja, że chłopak, ale wiadomo, o co chodzi.
Przed premierą danej gry, powiedzmy, są przedstawione nam konkretne klasy postaci, jakimi będziemy mogli grać. Czy to są R P G, hack and slashe, czy strzelanki sieciowe. Uzbrojenie i cały spis, pod jakim kątem będziemy mogli ulepszać właśnie nasz oręż, czy to palny, czy to biały. Atuty, perki związane właśnie z tym wszystkim. I wszystko to, co właśnie tymi dwoma słowa, słowami, czyli syndromem upgrade możemy nazwać, świadczy o tym, że rozgrywka jest bardziej głębsza, jest bardziej wciągająca, bardziej atrakcyjna. Okej, w tym co powiedziałem, w pewnych momentach można mi zarzucić troszeczkę lanie wody, ale nie w tym co teraz powiem. Ale chciałbym Wam przytoczyć pewne trzy syndromy, mianowicie trzy ciekawe procesy, jakie zachodzą w trakcie rozgrywek, pewne mechanizmy. Pierwszy z nich to tak zwany efekt flashback, czyli reminiscencja, z łacińskiego remini wspominać. Jest to z psychologii nieświadome wspomnienie, czyli to, że gra komputerowa, powiedzmy, jest w stanie wpłynąć na nasz odbiór rzeczywistości, czyli wirtual przenika się z realem. Ja o tym pisałem kiedyś artykuł Wirtualne déjà vu, w swoim czasie oczywiście zrobię też odpowiednik wideo na ten temat. To jest też taki bardzo znamienny efekt, który zachodzi podczas zabawy obcowaniem z grą komputerową. Inny to jest tak zwany efekt zeigarnik, tak zwany zeigarnik efekt. On jest pojęciem psychologicznym. Polega na tym, że osoba, która nie ukończyła jakiegoś etapu w grze, jakiejś misji, jakiegoś zadania, który w danym momencie okazał się dla tej osoby za trudny, cały czas o tym myśli, albowiem czuje takie, powiedzmy, niespełnienie, pewien taką presję, nacisk, by jednak zrealizować to zadanie, podołać temu i gdy w końcu nam się to udaje, z automatu y, oczywiście dostajemy potężny zastrzyk do satysfakcji z racji wykonanego niełatwego zadania, chcemy grać w grę y, dalej. Mówię tutaj oczywiście, efekt zeigarnik y, operuje wokół tak zwanego tego dobrego, przyjemnego poziomu trudności, który nie zniechęca, nie przejmuje, nie dołuje, ale właśnie mobilizuje. I efekt trzeci to jest ten właśnie mechanizm, któremu poświęciłem dzisiejszy materiał, czyli syndrom upgrade. I praktycznie większość gier M M O R P G, C R P G, R P G, hack and slash, jak i inne gry z tymi elementami udoskonalenia czegokolwiek. Opiera się na samej przyjemności wynikającej z szeroko pojętego rozwoju, ulepszania czegokolwiek. Te trzy elementy goszczą praktycznie w każdej grze i wpływają na nasz odbiór danego programu. Powiem Wam, że przez fakt właśnie tej implementacji tego, powiedzmy, syndromu R P G, nie można powiedzieć, że każda gra na to cierpi. Cierpi to jest zły zwrot, zły termin. Może lepszym, bardziej adekwatnym terminem będzie inspiracja niż cierpienie. Czyli teraz praktycznie każda gra jest zainspirowana tym efektem, syndromem upgrade, który był początkowo znamienny tylko i wyłącznie dla pełnoprawnych R P G-ów. Korzystając z tego twórcy, bardzo mi się podoba to, że twórcy właśnie idą w takim kierunku, gdzie implementują właśnie te elementy R P G, gdzie coraz to większym, większej ilości produkcji przyświeca ten syndrom upgrade, albowiem przez ten fakt ja zwyczajnie zacząłem się interesować grami, w które nigdy nie grałem jakoś, powiedzmy, maniaczo, czyli coś z mojego kochanego gatunku R P G-ów zostało przelane na inne gatunki, co zaowocowało tym, że poszerzył się zakres gier, w które gram. I to jest bardzo fajna sprawa. Czasem dochodzi u mnie do takiej myślówy na zasadzie, jakby teraz właśnie wyglądały sieciowe strzelanki bez tych elementów R P G, czyli usuwamy, kastrujemy, anulujemy absolutnie wszystkie zdobywanie właśnie ranków, zdobywanie poziomów, odblokowywanie kolimatorów, tłumików, powiększonych magazynków, szybkostrzelności, granatników, rączek, kamuflaży, absolutnie tego wszystkiego, killstreaków i tak dalej. No dalej byłyby to strzelanki, do których byliśmy przyzwyczajeni, powiedzmy, na początku ich powstawania, ale czegoś by ewidentnie już brakowało. Byłby to ewidentny krok wstecz. Ja na przykład sobie teraz nie wyobrażam tego typu gier bez elementów R P G. Oczywiście są gatunki, którym można wymaczy, wybaczyć, powiedzmy, brak tego typu, chociaż tego typu elementów R P G, syndromu upgrade, chociażby mm, przygodówki, ale jak pokazuje chociażby gra Grey Matter, Grey Matter, to tam też, powiedzmy, ten, ta implementacja tego elementu punktowanej eksploracji tych poszczególnych pomieszczeń też można śmiało podciągnąć to pod syndrom upgrade. Czyli widzicie, ta dobra bania absolutnie przychodzi na każdy element. Reasumując już, kochani, jak sam widzicie, nie wład-, po pewnym czasie nie władamy już tą samą bronią, nie władamy już tym samym państwem, jeździmy już tym samym samochodem. Patrzmy chociażby Interstate siedemdziesiąt sześć czy inne gry właśnie, w których można ulepszać swój środek lokomocji.
Na pewnym etapie w trakcie zabawy element potrafi zmienić się nie do poznania i poniekąd określić nas samych i zobrazować nasze preferencje co do stylu gry, tak zwanej stylówy, o której mówiliśmy w odcinku poprzednim. Bardzo mnie cieszy to, że rasowe R P G zaraziły inne gatunki naprawdę zdrową banią i w połączeniu właśnie to z tą szeroką, rozumie-, szeroko rozumianą imersją, systemem flashback, efektem zeigarnik i interaktywnością, szatą graficzną, muzyczną, wszystko daje potężną bombę, którą jesteśmy w stanie smakować na każdym kroku. Także życzę jak najlepiej wszystkim grom, które korzystają z głową w sposób atrakcyjny z, efekt, z tego syndromu upgrade. Kochani, to by było na tyle. Mam nadzieję, że czegoś nowego się dowiedzieliście, że w pewnych elementach mojej wypowiedzi macie podobnie. Chciałbym Wam w ramach standardowo rekomendacji polecić film. Film nazywa się Prestige. To jest film o iluzjonistach, fantastyczna gra aktorska, mrok, klimat, tajemnicza, tajemniczość, fantastyczne kreacje bohaterów, mam tu na myśli między innymi Davida Bowie, Hugh Jackmana, Christiana Bale'a. Super sprawa, polecam Wam serdecznie ten film, będziecie się wyśmienicie bawić. Kolejny utwór, tak trochę ni z dupy, ni z pietruchy, ale bardzo go lubię. To jest powiedzmy taki wykonawca z mojego dzieciństwa, w momencie kiedy wszyscy słuchali mm, e, Leroya, mister President, Fun Factory i tego typu inne, tego typu właśnie zespoły. Ja słuchałem Alanis Morissette i właśnie Seala i U dwa. No dobra, no wtedy spotkałem się z pewnym niezrozumieniem ze strony moich rówieśników. Teraz powiedzmy jest to faktem, że zaczynałem od po prostu dobrej muzy. I czego dowodem niech dla Was będzie utwór Human Beings właśnie Seala, do którego macie w opisie tego filmiku linka. Także serdecznie zapraszam na seans, serdecznie zapraszam na odsłuchanie tej fantastycznej nuty. To był kolejny odcinek moich urojeń. Boom headshot! Nie, boom headshot, Chiki Ching, witam serdecznie, przepraszam, pomyliłem się, chciałem być fajny, jak zwykle nie wyszło. Widzimy się następnym razem, kochani, trzymajcie się, niech ludologia będzie z wami.